Witamy serdecznie na kolejnym wspólnym muzykowaniu.
Na gitarze i na pianinie oczywiście, tak jak poprzednio. Poprzednio graliśmy w metrum 3/4, czyli takim walczykowatym. Dziś chcieliśmy zaproponować kilka melodyjek bardzo prostych w metrum parzystym, w metrum 2/4, potocznie nazywanym metrum polkowym.
I też tutaj pamiętajcie o tym, że najczęściej zaczynamy od jakiegoś prostego grania, a później oczywiście w miarę rozwoju, w miarę jak czujecie się coraz swobodniej w takim muzykowaniu, możemy wprowadzać jakieś ozdobniki czy szybsze tempa.
Zawsze pamiętajcie, że przy wspólnym muzykowaniu bardzo pomocny jest wstęp, żeby każdy z grających wiedział, że zaczynamy. I możemy to zacząć w ten sposób tylko akordem.
Tak.
Powiedzmy, jak gramy w C-durze, akordem G7. Taki wstęp i później zaczynamy. I wtedy każdy z grających otrzymuje sygnał, że to jest wstęp i po wstępie zaczynamy.
Tak jest.
I tak starajcie się zawsze praktykować przy wspólnym muzykowaniu. A teraz zaproponujemy Wam prościutką melodyjkę, tak jak powiedzieliśmy, w metrum 2/4.
I zostajemy, przepraszam, że wejdę w słowo, zostajemy przy tonacji C-dur, czyli ta sama tonacja, która była przy naszym poprzednim spotkaniu.
Dlaczego? Bo jest najprostsza.
Bo jest najprostsze, szczególnie dla pianistów, nie ma tam żadnych znaków przykluczowych.
Bo jest najprostsza. Początkujący. I uwaga, posłuchajcie króciutkiej takiej poleczki w tonacji C-dur. Wstęp oczywiście.
I teraz zagramy również w tym samym metrum, w metrum parzystym. Ponownie posilimy się poleczką. Tym razem będzie nieco trudniej, bo zagramy w tonacji A-dur. Tonacja, która posiada trzy krzyżyki, czyli trzy znaki przykluczowe.
Trzy krzyżyki.
Będzie nieco trudniej, ale również spróbujemy zagrać najpierw wersję nieco prostszą, a później spróbujemy troszeczkę dodać do tego ozdobników. I tutaj uwaga, również będzie mały wstęp. Gramy w tonacji A-dur, ale wstęp będzie w tonacji E. Zaczyna gitara. Raz, dwa, trzy i...
I teraz spróbujemy zagrać to samo, tylko będziemy już próbować dograć do tego jakieś ozdobniki. Czyli róbcie podobnie w domu, jak poczujecie się nieco swobodniej, pewniej, to również spróbujcie rozwijać swoją grę. Wstęp taki sam w tonacji E-dur, a później gramy w tonacji A-dur. Raz, dwa, trzy i... I tyle w dzisiejszym spotkaniu. Zapraszamy bardzo gorąco do wspólnego muzykowania. Niekoniecznie muszą być to poleczki czy walczyki, ale myślę, że są to takie w miarę proste rzeczy. Oczywiście śledźcie nasz kanał, nasze poczynania, będziemy grali coraz ciekawiej.
Z czasem będą to utwory bardziej współczesne, bardziej rozrywkowe, na pewno Was zainteresują i mamy nadzieję, że zainspirują do wspólnego muzykowania. A tymczasem dziękujemy, do zobaczenia w następnym odcinku.
Dziękujemy serdecznie.